Samobójstwo. Rozpuściłam te włosy, żeby nie wyglądać jak ziemniak, której powinny, powinien, powinna. <laughs> Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Kalina, a w tym odcinku zobaczycie moją reakcję na wyniki egzaminów ósmoklasisty, ponieważ w tym roku pisałam i no trochę się stresuję, szczególnie się stresuję polskim, ponieważ rozprawka poszła mi tragicznie. Ja naprawdę umiem pisać rozprawki, nawet dobre rozprawki, tylko że ja sobie zostawiłam na tą rozprawkę dziesięć minut. Ja nawet nie wiem, czy ja mam dwieście słów, więc od tego zależy połowa mojego egzaminu, ponieważ czterdzieści pięć procent jest za rozprawkę. Mogę powiedzieć, jak obstawiam wyniki, ale to, to może nie być trafne. Generalnie z matematyki obstawiam dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt sześć, z angielskiego coś może ponad osiemdziesiąt, a właśnie z tego polskiego nie wiem, pięćdziesiąt procent będzie na sto procent. O kurde, <laughs> czy ja w tym momencie... Nie, bo słabo jak... Nie wnikajcie na te paznokcie. Słabo, jeżeli w tym momencie mówię, że będzie na sto procent pięćdziesiąt, a wyjdzie coś innego. To może być wszystko, to może być pięćdziesiąt, to może być sześćdziesiąt, może nawet siedemdziesiąt. Ten polski to jest u mnie jedna wielka zagadka, więc dzisiaj się dowiemy. Ja jestem na spacerze, przeszłam się przewietrzyć, żeby dotlenić swój mózg i um, no, jestem po śniadaniu, więc w sumie stwierdziłam, że się wybiorę i że nagram, nagram ten początek. E, Jeszcze uprzedzając pytania, które mogłyby się ewentualnie pojawić, to e, ja chcę iść do liceum na e, profil biolchem. Wiele osób mówi, że to jest samobójstwo, pełno osób mi odradzało, mówiło, że nie idź na biolchem, życie sobie zmarnujesz. Mm, ja powiem tak, co będzie, to będzie, ale zależy mi na tym, ponieważ w przyszłości chcę wiązać swoją pracę z medycyną i dlatego chcę iść na biolchem. Yy, drugie miejsce to bardzo odbiega od tego, że dałam biolchem na pierwszym, ale to jest yy, technikum i tam dałam mm, fotografię oraz architekturę krajobrazu, więc to w sumie, jakby to powiedzieć, mocno odbiega, ale odnalazłabym się tam, plus bardzo mi się podoba ten kierunek, dlatego stwierdziłam, że taka opcja będzie spoko. No i tam trzecie miejsce dałam jakiś tam liceum, profil medyczny, coś takiego, więc no najciężej będzie się dostać do tego liceum, ponieważ jest to takie jedno z lepszych liceum w tym roku u nas i to jest też podwójny rocznik. Naprawdę dużo osób tam chce iść, dlatego zobaczymy, jak to wyjdzie i, i możecie trzymać za mnie kciuki.
Ach. Dobra, ja mam tutaj telefon mm, i teraz tak, mam kopertę, w której powinny, powinien, powinna, dobra, a więc mam kopertę, y, którą miałam razem ze świadectwem daną i tutaj powinna się znajdować karteczka z y, tym kodem, tym wszystkim, co trzeba wpisać. Mam telefon i no ja nie powiem, ja się trochę stresuję, ale... Aha, porwałam, fajnie. Ale jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że wszystko będzie okej. Okej. W ogóle związałam sobie włosy, bo jest tak ciepło, trzydzieści jeden stopni. Jest dopiero, nie wiem, dziesiąta czterdzieści sześć, trzydzieści jeden stopni. Dobra, wszystko wpisujemy. Mm, wpisuję ten adres serwisu. Okej. Mamy to. Wszystko tutaj jest i tu będę wszystko wpisywać. Login. Nie, ja w ogóle... <laughs> Nie, ja zaraz umrę, po prostu zdycham. E, login. Okej. Rozpuściłam te włosy, żeby nie wyglądać jak ziemniak. Mam już wszystko wpisane. Teraz wystarczy kliknąć dalej i... Dobra, robimy to. Trzy, cztery. Dobra, są wyniki. Ja nie patrzę, ale... Nie, ja się tak stresuję, dobra. Język polski. Będę odkrywać sobie po kolei. Język, język polski. osiemdziesiąt procent. Osiem, osiemdziesiąt procent. Ej, ja... <laughs> Nie, nie wierzę w to. Matematyka. Ej, ale mi się ręce trzęsą. Ja, <laughs> ja, ja nie umiem. Język polski, matematyka dziewięćdziesiąt sześć. Mm. <clears throat> Dobra, teraz tylko, teraz tylko angielski. osiemdziesiąt pięć. <laughs> Ej, ej, ja jestem w szoku, jestem w ciężkim szoku. Chwila, czy to widać? Powiem wam, naprawdę jestem w ciężkim szoku, ale jestem tak szczęśliwa. Wy sobie teraz z tego naprawdę nie wyobrażacie. Ja myślałam, że z polskiego nie będzie więcej niż sześćdziesiąt procent, a tutaj osiemdziesiąt procent. Egzaminator musiał być łaskawy, <laughs> bo moja rozprawka to było dno. Z wielką chęcią poczytam sobie, jak Wam poszły egzaminy, więc możecie się pochwalić w komentarzach. Yy, I co, mam nadzieję, że u Was też jest wszystko w porządku, że jesteście zadowoleni z tego, jak Wam poszły.
Ja, ja nie wiem, nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Teraz jak już znamy wyniki egzaminów ósmoklasisty, jedyną trapiącą rzeczą jest to, czy dostaniemy się do wymarzonych szkół. Ja trzymam za Was kciuki, trzymam również kciuki za siebie, może się przydać. I co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam Was na moje social media, tu Wam się wszystkie wyświetlają i zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, ponieważ na dniach pojawi się filmik z testem słodyczy, słodyczy i nie tylko, które można zakupić w Biedronce. To będą takie nowości, takie bardziej specyficzne, mniej znane słodycze. I chcecie zostać tutaj na dłużej, to po prostu droga jest prosta. <laughs> E, więc ja się z Wami żegnam i życzę miłego dzionka, nocy, wieczoru, popołudnia, co tam tylko sobie wymarzycie. Pa, pa.